W H P głęboko wierzymy, że edukacja na najwyższym poziomie wymaga nie tylko wykwalifikowanych nauczycieli, którzy z pasją wykonują swoją pracę, ale również urządzeń, które wspomagają ich w tej pracy. To właśnie dzięki nim uczniowie i nauczyciele są w stanie tworzyć materiały edukacyjne. H P zapewnia wszystkie rozwiązania do drukowania niezbędne w szkole, od tworzenia wyrazistych materiałów edukacyjnych poprzez, y, przygotowanie dodatkowych zadań dla uczniów, aż po dokumenty niezbędne do porannego sprawdzania obecności. Urządzenia H P umożliwiają drukowanie plansz, plakatów, materiałów edukacyjnych, jak również materiałów wewnątrzszkolnych. Współpracę między nauczycielami i uczniami możemy usprawnić, wykorzystując drukowanie mobilne. Wiemy, że jeżeli zapewnimy naszym dzieciakom odpowiednie narzędzia, to nie będzie dla nich rzeczy niemożliwej. Chciałem przekazać Pani dyplom i te oto nagrody za zwycięstwo w trzeciej edycji konkursu Jestem Smart. Gratuluję.
Szkoła po raz drugi wzięła udział w konkursie Jestem Smart. Uczniowie w- wykorzystują je na zajęciach e, codziennych, wtedy kiedy drukują różnego rodzaju zaproszenia, wykorzystują na lekcjach e, języka polskiego, matematyki i innych przedmiotów, po to, żeby w codziennej pracy materiał, który znaleźli w internecie, mogli przygotować w wersji papierowej.